Witamy w cudokinawa.pl.
Dzisiaj pokażemy Wam bardzo wyjątkowy koktajl, który wspomaga trawienie.
Działa wzmacniająco na układ trawienny, na jelita
A to dzięki uzdrawiającej, dziko rosnącej roślinie, tak zwanej bylicy pospolitej, która ma właściwości lecznicze.
i uzdrawiające.
Do tego koktajlu użyjemy również wspaniałego owocu ananasa, który również spełnia funkcję poprawy trawienia, a to dzięki wspaniałemu enzymowi bromelinie oraz cennymi składnikami odżywczymi, które chronią wszystkie komórki organizmu przed ich uszkodzeniem.
Oto mamy bylicę pospolitą. Chwast, który leczy, jest bardzo uzdrawiająca. Dosłownie rośnie wszędzie tam, gdzie jest trawa. Do dzisiejszego koktajlu nazbieramy odrobinę bylicy pospolitej. Zbieramy takie młode listki. Z czego zaczynamy nasz koktajl?
Zaczniemy od tego właśnie wielkiego owocu. Odkrawamy górną część. Do tego koktajlu użyjemy połowy ananasa, więc przekrajamy go na pół. Mamy tutaj dwie części odkrojone i aby szybciej i sprawnie odkroić skórkę, robimy to w ten sposób. Użyjemy całego ananasa, przeważnie ta część jest wycinana, a ta część zawiera bardzo dużo składników odżywczych. Niczego nie wyrzucamy i zostawimy wszystko do zużycia. Wrzucamy wszystko prosto do miksera. Do tego koktajlu użyjemy również wodę. Dwie szklanki wody, a następnie wrzucimy nasz wspaniały, uzdrawiający chwast, który jest bardzo wyjątkowym ziołem.
Miksujemy około 1 minuty.
I oto mamy nasz wspaniały, uzdrawiający koktajl. Wspaniały kolor, przepiękny, zielony, delikatny kolor. Smakuje na pewno rewelacyjnie. Połączenia świeżego zioła z bardzo smacznym owocem tworzy wspaniałą kombinację.
Zobaczymy, jak smakuje nasz koktajl.
Wspaniały, bardzo lekki, bardzo odświeżający. Czuć smak ananasa i uzdrawiającą roślinę. Dziękujemy za obejrzenie i polecamy spróbować naszego wspaniałego przepisu z wykorzystaniem dziko rosnącej rośliny uzdrawiającej.
Zapraszamy Was na bardzo wyjątkowe, jedyne w Polsce warsztaty w przepiękne tereny Karkonoszy. Dzisiaj ten program został nagrany w Szklarskiej Porębie, w bardzo wyjątkowym i przepięknie położonym miejscu. Po więcej przepisów zapraszam na naszą stronę internetową, do naszych książek oraz na nasze bardzo wyjątkowe i jedyne w Polsce warsztaty. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia. Bye! Wyjątkowy koktajl odchudzający, sporządzony z tego oto pięknego warzywa ananasa oraz z bardzo uzdrawiającego szpinaku.
Chyba z owocu chciałeś powiedzieć.
Dobra. Ananas jest warzywem, który...
Owocem!
Fu. A ja powiedziałam też warzywem wtedy?
Cały czas o warzywo mówisz.
No to co ja teraz powiedziałam?
Z tym pięknym warzywem, no. Działa zbawiennie.
No to już powiedziałam na trawienie. A to dzięki bardzo dzikiej, uzdrawiającej roślinie.
Bardzo dzikiej. To jest mało dzika i dużo dzika. Uzdrawiający
No ja powiedziałam uzdrawiający.
i leczniczy.
Jeszcze raz.
Ja do tego koktajlu.
Pokażę, nie wyrywaj mi, bo będziemy se machać tak.
Czekaj.